It's me.
Old School.
Hello.
Witajcie wszyscy fani starych gier, tutaj Oldschool, a to już jest czwarty odcinek Tombiego, czyli przygody różowo-włosego chłopaka w świecie zawładniętym przez świnie. Ostatnio sobie zrobiliśmy bardzo sporo, a mianowicie pokonaliśmy, a czy zdobyliśmy wszystko, co było możliwe w świecie krasnoludów. No to mamy zwierzęcy bieg, no i kilka questów, które teraz sobie zrobimy. Do zrobienia jednego na przykład potrzebujemy tego oto stanu płaczliwego. Jak go już mamy, to się udamy do miejsca, gdzie jest fontanna. Oraz też e, motylki i tak dalej. To już wam w, poprzednio pokazywałem. I teraz tak, mm, ostatnio coś skopałem i musiałem pewną część sekwencji powtarzać. Przez co, uwaga, mm, wchodzimy do przedmiotów, a tutaj mamy ile motylków? dwadzieścia pięć. Sprawdziłem i dwadzieścia pięć motylków to jest maksymalna ilość. Motylki występują w, albo w tym jednym miejscu, co tam jest tyle liści, albo przy tych e, kolczych, kolczastych strukturach przy wiosce krasnoludów. Nieważne, gdziekolwiek będziecie szukali motyli, i tak powinniście ich znaleźć do dwudziestu pięciu, czy tam trzydziestu, nie wiem dokładnie ile już oddaliśmy. Ta, dwadzieścia pięć. Także tutaj sobie pójdziemy. Tu spadamy. I siup. Jesteśmy przy fontannie. Załatwimy sobie najpierw tego gościa od motyli. Wiem, że wam go pokazywałem, ale cóż. E, zrobimy to jeszcze raz. Okej, tutaj stoi ten jeden łepek, który mówi, że go znaleźliśmy. I uwaga. Gadamy z nim. Też wam czytałem poprzednim razem, więc się tutaj nie będę silił swoimi strunami głosowymi. Chodzimy w przedmioty i dajemy mu dwadzieścia pięć motyli. Zobaczmy, co się stanie. O, znalazłeś już kilka. I kicha, kurde. Przecież to były wszystkie motyle, jakie tam były. No szlak. Mm, mamy dwadzieścia sześć motyli do tej pory. Kurczę, to może jednak gdzieś trzeba jeszcze dodatkowe znaleźć. O, oto jest zagwozdka. Tak, tak czy jak jesteśmy tutaj po jedną rzecz, a raczej do o jednego gościa. Tego. O, nie ma potrzeby już tak płakać. Dobrze, dobrze, przepuszczę cię, tylko przestań ryczeć. Jej, zdobyliśmy questa i go zaliczyliśmy. Gościu nas tutaj przepuszcza do tych tutaj tajemniczych drzwi. Ale ciekawi mnie jeszcze coś, co tutaj jest. A mianowicie trzecia kryształowa kula, które przydadzą nam się w przyszłości. A więc zjeżdżamy tutaj i zobaczcie, co nas czeka za tymi drzwiami.
Jest to taka zjeżdżalnia, o której wspomina nam krasnoludek. A co my mamy tak właściwie zrobić? Zdobyliśmy właśnie niebieski proszek. I teraz znowu jesteśmy, uwaga, gdzie? W krainie grzyba. Dokładnie. I teraz tak, czerwony plus niebieski równa się... Hmm. Jest to quest, który wymaga trochę e, cierpliwości, także tutaj mamy czerwonego kwiatka, a tutaj czerwonego, więc bierzemy tak, tutaj sobie uciekamy i na jednego z nich kładziemy niebieski proszek. Pytanie tylko teraz na którego i trzeba to zrobić tak umiejętnie, żeby samemu nie spaść, co nie będzie rzeczą prostą. Tutaj mamy jeszcze jednego. O, to może na tego użyjemy. Okej. Wchodzimy w przedmioty. Bierzemy proszek. I trzymamy kciuki. Zamienia się on na niebieski. Szlak, trafi mnie. Nie bój żaby, Tombi. Nie spadaj, nie spadaj. Szlak. Dobra, to dajemy jeszcze raz. Wow, gdzie ty biegniesz? Grzybku. Podejdź tu do mnie. Podejdź tu do mnie. No podejdź no do krzoka. Czyżby miał limit odległości? Kto wie. Dobra, to idziemy jeszcze raz do tego tutaj. Teraz pytanie. Tutaj go weźmiemy. I tutaj na lewo powinien być grzybek. Tutaj gdzieś. Nie wiem, czy tutaj, czy... Okej, zdobyliśmy grzyba neutralizującego, to też dobrze. Hmm. O, jest, wyrósł. Super, na ciebie czekałem. Więc tak, ee... sobie tutaj oczyścimy drogę z tych grzybów. Bierzemy... O, tam spadł cwaniak. O, jest drugi. A nie. Tam coś na dole jest. Uuu, ciekawe. Dobra, jeszcze raz, bierzemy tutaj niebieski proszek. I walniemy w tego po prawej. Powinno się udać. Szlak. Okej. Siup. Szlak. O, blisko. Ale jednak musimy sprawić, że... A, znowu mi tutaj... Że ten kwiatek będzie otwarty. Także... Okej. Szlak. Uciekł.
Jest to bardzo trudny quest. I wcale mnie nie dziwi, że mamy tutaj takie problemy. Szlak. Aha, właśnie, a propos tego questa jest jeszcze taki cymes, że mamy tylko jedną szansę. Także trzeba go zrobić od razu. Najlepiej jak się potrafi. Jest! I co dostaliśmy? Właśnie to. Zyskaliśmy taką dziwną, szaro-białą poświatę. Teraz sobie przeczytamy, co się tak właściwie stało. Eee, tutaj... Hmm. O nie, niczego tutaj nie wyczytamy. Co się z nami dzieje? Może będzie w statusie naszym. Wyjdziemy sobie stąd. Okej. I zobaczmy w statusie. Hmm, śmiejemy się, mamy zwierzęcy bieg. Znamy język elfów. Krasnoludów, przepraszam. Ale żeby coś więcej? Nie. Szkoda, szkoda. No nic. Chyba przez to wszystko biegamy o wiele szybciej. Aha, mamy automatycznie wciśnięty bieg. No to bardzo fajnie, bardzo fajnie. Palec mi odpocznie. Nie ma co. Ale czy warto było się tak poświęcać dla takiego feature'a? No nie wiem. Dobra, tak czy siak, tutaj się cofamy na sam początek. I skakujemy sobie tu. Teraz zrobimy sobie te oto piękne stworki. Na czym to polega? E, owe stworzenia są... A, są takimi bogu winnymi, nie wiem, powiedzmy krowami takimi tutejszymi, które się po prostu żywią czym popadnie. I my musimy je tak trafić w siebie trzykrotnie, dzięki czemu dostajemy super nagrodę. Jak widzimy, zmieniły już kropki. Możemy im zasłonić oczka, przez co na chwilę ślepną, dzięki czemu nasze ataki są łatwiejsze. I zdobyliśmy zadanie. Porwaliśmy zwierzęta, za co dostaliśmy kolejny proszek, tym razem czerwony. Dlaczego on nam jest potrzebny? Cóż, ciężko stwierdzić. Póki co tutaj mamy jeszcze jedną harmonikę, którą jak wiemy trzeba nacisnąć. O, i druga. Gdybym mógł używać ataku, to bym, kurczę, wydobył z nich jedno jabłuszko, ale tutaj mamy skrzyneczkę, w której jest grzybol. Dosłownie muchomor, który jest bardzo fajny, ponieważ jest to niezużywalne źródło uzdrowienia ze stanu śmiechu. Patrzcie, teraz mogę sobie normalnie atakować. Także rzecz bardzo fajna, bardzo fajna i przydatna. A my idziemy sobie tutaj. Kolejna skrzyneczka. I w niej wielki bonus pieniężny. Jej, dwadzieścia tysięcy.
Ale co my tutaj mamy po lewej? Jeśli sobie tutaj przechodzimy, wychodzimy na takie oto piękną wybrzeże. A na niej czeka na nas ten gość, co się z nas śmiał. Ha, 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 nie przejdziesz tędy i nas rzucił do wody. A teraz w ramach rekompensaty proponuje nam przejażdżkę łódką. Ale mówi nam, że jest jeden haczyk. Tylko w jedną stronę. Co zrobić? Płyniemy. Ponieważ chcę wam pokazać, a czy chcę zdobyć jeden quest, którego inaczej nie da się zrobić. Creepy muzyka. I tutaj mamy co? Hmm, znajomy domek. Trzeba by na pewno? Tysiąc punktów za friko. Tutaj mamy dwoje drzwi. W jednych, e, do jednych teraz pójdziemy, a tutaj jest tajemnicza brama blokująca przejście. Ja wiem, co tam jest. Tam jest świnia, na której niestety jeszcze nie możemy pójść. My tymczasem wbiegamy sobie tutaj na górę. I jesteśmy w takim oto pomieszczeniu, w którym są cztery skrzynie. Każda odpowiada jednemu starcowi. <gasps> Ojej, przeskoczyłem. Szlak. No nic. Tak czy siak w pierwszej skrzynce był zwierzęcy bieg, jeżeli byśmy go nie wzięli od Charliego na początku. Dlatego w poprzednim odcinku się tak cofnąłem. No i wychodzimy sobie tutaj. Niestety do posiadłości nie możemy wrócić. I cóż. Hmm. No nic. Trzeba użyć piórka, żeby ewentualnie przenieść się do krainy grzyba i znowu przelecieć w tej i w tamtą. My natomiast nie mamy czasu i sobie przelecimy od razu naszymi skrzydełkami do Góry Feniksa, na którą teraz mieliśmy się udać, żeby zrobić parę rzeczy. Pierwszą rzeczą, najważniejszą, jest zdobycie ziół leczniczych dla naszego barona. E, spotka nas tam parę też rzeczy, ale o tym za chwilkę. Póki co zapiszemy grę, bo jak widzicie, tutaj są bardzo mocne wiatry. I to dosłownie. Są świnki i są takie oto kwiatki, które mają specyficzne właściwości, bo jak do nich wskoczymy, to nas albo połkną, albo wyplują. O właśnie. Możemy też w nie chyba wrzucić świnie, ale do tego nie jestem pewien. Wiatr, jak widzicie, jest bardzo mocny i to jest głównym przeszkadzaj-, główną przeszkadzajką. Wow! Tutaj. Co jak widzicie, może się skończyć po prostu śmiercią. Oj. Straciliśmy naszą supermoc. Jak ją odzyskać? Hmm. Dobre pytanie.
Ho, ho, ho. Czyżby to było jednorazowe? Nie wiem. Wolę nie ryzykować. Wydawało mi się, że ta moc jest niezbywalna, ale tutaj jest trochę zawód. Bo jednak, kurczę, zginęliśmy. Ło, nie tym razem, skubani. Aj. A nie, może w czasie rozgrywki się coś wyjaśni a propos tej naszej nowej mocy. Tutaj mamy kolejną świnię. Oj, Charlie nas czeka. Sobie podskoczymy do Charlie'ego, jeżeli damy radę. O, pięknie udało się.
Aha, dziękuję. To miejsce jest okropne. Wiatr zmiał mnie tak, że się zaczepiłem. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Gdybyś się nie pojawił. A, moje portki! Nie mogę się ruszyć stąd bez nich.
Bla, bla, bla.
To takie upokarzające.
No spoko. A, musimy załatwić mu gacie, bo nie będzie latał bez nich. Pytanie, jak to musi mocno wiać, że aż mu portki zwiało. Hmm. No i to jest właśnie jeden z tych questów, które musimy zrobić. Najbardziej upierdliwe prócz świń są właśnie te wyskocznie, które nas po prostu wyrzucają w górę. A tutaj mamy małe jajeczka, które nas chcą zeżreć. Da, mm, postaram się tam wskoczyć, ale chyba póki co nie da rady. A, tak, tak, jeszcze ta pochylnia. Uh, no nie, póki co się tam nie da. Także idziemy do kolejnego ekranu. I tutaj pojawią się nowi wrogowie, a mianowicie takie oto stworzonka. Skorupa, pod którą siedzi taki oto zwierz. Ni to jaszczurka, ni to krokodyl, kto wie co to jest. I znowu kwiatek dziwny, który z nas połyka. A, wypluł. Dobrze. No i co my mamy tutaj zrobić? Na pewno unikamy sobie tych stworzeń. A, skubane. I możemy ewentualnie je zneutralizować naszym atakiem. Tu mamy jakiegoś górnika. Zagadajmy. O, panie, chciałem pogadać. Czego chcesz? Jestem bardzo zajęty w tym momencie. Co robię? Nie mogę ci powiedzieć. Kopię tunel. O, i kolejny kweścik. Najsławniejszy kopacz. A, przestań teraz. Przestań tak patrzeć na mnie z takim uwielbieniem, bo się zaczerwienię. E, tak czy siak ten tunel jest... Aha, kiedy skończę ten tunel, będę kopał coś gdzieś indziej.
Zatrzymaj się, by powiedzieć cześć. A, spoko. Czyli mało warty quest, który póki co nam nic nie daje. My idziemy sobie w tę stronę i tutaj mamy bramy śmiechu, którymi niestety teraz nic nie zrobimy. Trzeba będzie tu wrócić później. A tu mamy znak niebezpieczeństwo. I jakże wymowne, dziwne drzwi. No ale co, my jesteśmy tutaj po zioła Drabalona, czyli tutaj przeskakujemy i oto one. Tada! Jakby się nam udało, to byśmy mogli też ewentualnie przeskoczyć <laughs> przez tę górkę, ale nie wiem, czy się da. Wow, ty stoisz na nogach? Ciekawe, nie wiedziałem. Zadziwiające stworzenia. No poszedłby won stąd. Wskoczymy tam, czy nie wskoczymy? Nie wskoczymy. I też wiemy, że wrzucenie ich do środka nic nie daje. A roślinka nas zeżarła. I co zrobi? Wypluje do innej roślinki, która znowu połknie. I nas wypluje tutaj. Jak widzicie, te rośliny spełniają rolę takiego jakby tunela czasoprzestrzennego. Nie, bardziej teleportu, który może nas daleko cofnąć, jeżeli skoczymy w złą roślinkę. E, póki co zapiszę sobie grę. Zdobyliśmy roślinkę i musimy pójść do Feniksa, a raczej dostać się na prawo od niego. O, pięknie nam poszło. E, przepraszam, na lewo. Okej, tutaj jest Feniks, do którego jeszcze nie zagadujemy. Bo po lewej mamy coś. Coś fajnego. Skaczemy. O, ty muszla. Ten wiatr jest dosyć upierdliwy. O, jest skrzyneczka, do której się tak rwałem. A w niej co mamy? Portki nowe. Jej, mamy białe portki, które natychmiast sobie założymy. Nie status, przepraszam nas. Itemy. I sobie używam portki, które przyspieszają dodatkowo jeszcze nasz bieg. Jakby by było tego mało. No i dobra, co my mamy tego dzisiaj do zrobienia? E, zdobyliśmy portki. Wyjść z wioski. Aha, musimy się teraz udać do Feniksa, naszego króla przestworzy. Zagadajmy najpierw do ludzika. Chcesz spotkać Feniksa? Próbujesz się dostać do dżungli? Hmm, no nie wiem, chyba tak. Zapomnij o tym. Usłyszeliśmy historię, że Feniks zabiera do dżungli ludzi. Ale to było, kiedy on był jeszcze młody i zdrowy. Teraz są burze, także jest osłabiony i nie jadł, nie może znaleźć niczego do jedzenia.
Domyśl się, jak to się skończy. Hmm. A co tam, Tombi jest nieokrzesany i ma gdzieś niebezpieczeństwo. Także mamy tutaj piękną wstawkę filmikową. I zdartą płytę. Nasz Feniks się bimba, jak po imprezie sylwestrowej. O, i zleciał Tombi. No i co, gdzie wylądujemy? To jest pytanie. A mianowicie w takiej oto dziwnej wiosce. I co ja tutaj robię? Cóż, e, trafiliśmy do wioski, w której mieszkają mali ludzie. Kim są ci mali ludzie? Hmm, to jest zagwozdka nie lada. Ale my jesteśmy niczym Sherlock Holmes i wejdziemy tutaj i co? Jest mysz.
A, widziałeś mnie, prawda? Mm, to dziwne. Nie boisz się mnie? Mm, jak widzisz, jestem zupełnie jak mysz. Większość ludzi krzyczy i ucieka, kiedy widzą nas. Oczywiście nie jesteśmy prawdziwymi myszami. Zła świnia rzuciła na naszą wioskę czar i zamieniła wszystkich w myszki.
E, więc trzymamy te duże kapelusze na głowie, żeby tak nie straszyć innych. Powiedz, podróżujesz, prawda? Mam przysługę, mam prośbę do ciebie. Jestem y, zbieraczem, kolekcjonerem wszelakich różnych rzeczy. Ale nie mogę nigdzie znaleźć sera. Czy widziałeś jakiś ser podczas swoich podróży? Czy mógłbyś przynieść go do mnie? Obiecuję, że jakoś ci się odwdzięczę. Powiedzmy, zbierzesz dziesięć kawałków sera. Wrócisz do mnie i będę czekał tutaj na ciebie. Mhm, mamy quest. Będziemy zbieraczem sera. Wow. Coś pięknego. Zawsze o tym marzyłem. A o jaki ser chodzi? Jak kojarzycie, za pewne skrzyneczkę dostaliśmy ser. To jest właśnie on. Póki co nie mamy jeszcze dziesięciu kawałków, więc nawet go nie możemy użyć. Więc zostawiamy to na później. Tak w ogóle to widzę, że nam wskaźnik już leci radosne dwadzieścia minut. Także cóż, <laughs> w tym miejscu sobie zakończymy nagrywanie. No i do zobaczenia w innych moich odcinkach. Z tej strony Oldschool i trzymajcie się wszyscy fani starych gier. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.